Nauczanie domowe. Poniedziałek, siódmy tydzień zwykły. Psalm 93, wersety 1, 2 oraz 5. Tytuł: Słowa godne wiary. Pan króluje, oblógł się w majestat, Pan wdział potęgę i nią się przepasał. Tak świat utwierdził, że się nie zachwieje. Twój tron niewzruszony na wieki, istniejesz od wieków, Boże. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary. Twojemu domowi świętość przystoi po wszystkie dni, o Panie.
Tak jak w psalmie Bóg jest pokazany jako świadek, tak samo każdy z nas powinien stawać się świadkiem wiary. To świadectwo wiary dotyczy zarówno postawy, jak i słów. Postawa oznacza potwierdzenie tego, w co wierzę. Jeśli wierzę w Boga, oznacza to, chcę z Nim rozmawiać. Modlitwa jest potwierdzeniem mojej wiary. Jeśli wierzę, że Bóg podarował nam Eucharystię, to moje uczestnictwo i przyjmowanie Eucharystii jest dowodem tego, że wierzę właśnie w te słowa Boże i w tę obietnicę, która została zrealizowana na ostatniej wieczerzy. Stąd też świadectwo mojego słowa powinno być też tak konkretne. Tak jak mój czyn jest świadectwem wiary, tak samo moje słowo powinno być świadectwem wiary. Dlaczego to tak ważne? Ponieważ niektórym się wydaje, że oni nie muszą mówić. Ja nie muszę się afiszować, tak twierdzą. Ja nie muszę rozmawiać o Bogu. Ja nie muszę o Bogu wypowiadać słów. Ja wystarczy, że żyję jako wierzący, jako katolik. I wiemy, że to nie jest właściwa postawa. Prawdziwe świadectwo zakłada dwa elementy, słowo i czyn. I zawsze tak Jezus pokazywał, tak Jezus nas wzywał do tego, żeby nasze czyny były świadectwem, tak niech widzą ludzie wasze dobre czyny i chwalą Boga. Ale też Jezus tak samo wzywał do tego, żeby głosić.
Iść i czynić uczniów spośród narodów. To oznacza równoległe działanie mojego czynu i mojego słowa. Nie może zabraknąć ani jednego, ani drugiego. I dlatego nasze świadectwo opiera się na świadectwie Boga. To Bóg pierwszy wypowiedział słowo, a zatem ja mam to słowo, które przyjąłem od Boga, przekazać dalej. Przekazać i to w takiej formie, która jest, powiedzielibyśmy, przeze mnie samego przetrawiona, przeze mnie samego przeżyta, przeze mnie skonkretyzowana. Dlatego mogę powiedzieć, co Bóg zrobił w moim życiu. Mogę opowiadać oczywiście historię o Abrahamie, o Mojżeszu, o Dawidzie, o apostołach, co Bóg zrobił dla nich. To dobre, ale świadectwo oznacza, że ja wiem, co Bóg zrobił dla mnie i jestem gotów o tym mówić i mówię to we właściwy sposób, we właściwym czasie. Drugi element to, co Bóg zmienił w moim życiu. Co było nie tak, a teraz okazuje się, poprawiło się, ponieważ Bóg dał tę właśnie piękną rzecz, której do tej pory nie miałem. Ta parafia, w której w tej chwili jestem, to miejsce, do którego, ufam, Pan Bóg mnie powołał. Powołał mnie po to, abym tutaj odkrywał Jego plan, odkrywał Jego działanie. I muszę powiedzieć, że od początku, od pierwszego dnia, wiele łask przychodzi właśnie dlatego, że jestem w tym miejscu. Wśród różnych trudności, wśród różnych codziennych spraw, problemów, Bóg przychodzi jako ten, który rozwiązuje te trudne sytuacje. Bóg daje natchnienie, daje radość, daje pokój, daje rozwiązanie. I tak jak mogę powiedzieć o cudach pierwszego dnia, którym Bóg potwierdził, tak dobrze, że tu jesteś. Tak teraz mogę powiedzieć, że przez wiele miesięcy Bóg daje natchnienia, daje rozwiązania. I w tym czasie jubileuszowym Bóg zaprosił i mnie, i podejrzewam parafian, do pierwszych sobót miesiąca. Pierwsze soboty miesiąca o godzinie 10 jest szkoła modlitwy. I tu ci, którzy chcą, poznają kolejne elementy tej chrześcijańskiej, katolickiej duchowości.
Była mowa o modlitwie Ojcze Nasz, była mowa o modlitwie Zdrowaś Maryjo. Teraz będziemy skupiać się na drodze krzyżowej. Każdy miesiąc to nowy czas, nowa modlitwa, ale też odnowienie tej modlitwy. O 11:00 ci, którzy są gotowi, w dwuosobowych zespołach prowadzą ewangelizację na ulicy. I to jest ten dopołudniowy blok. Szkoła modlitwy i ewangelizacja. A wieczorem zaproszenie dla młodych na ognisko, aby oni też odkrywali duchowość, swoje powołanie, swoje miejsce w Kościele, zaczynając od ewangelizacji. Dorośli do południa, młodzież po południu. Po to, żeby rozpalać nadzieję. I stąd ta szkoła modlitwy, ewangelizacja i ognisko. Rozpalać nadzieję. Rozpalać nadzieję dla tego miejsca, dla tej parafii, dla zespołu parafii, dla tej dzielnicy. To jest Boże działanie, ja je odkrywam. Ja mogę o nich świadczyć i chętnie to mówię, chętnie się tym dzielę. Ty czyń tak samo. Pokazuj, co Bóg robi dla ciebie, w jaki sposób Bóg cię prowadzi. I niech ci w tym On błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty.